Siemaneczko, z tej strony Robek, a to już kolejny odcineczek z gry Farming Simulator 2017 i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozsiewaniem nawozami, sprzętem, które zostało wypożyczone. To nie są moje ciągniki. Czy ciągniki, ciągnik. Czyli Fendt Vario 310 to nie jest mój ciągnik. Ten ciągnik został... Dlaczego się nie da więcej napełnić? Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Jak mówiłem, to nie są moje ciągniki. Ten ciągnik został wypożyczony wraz z rozsiewaczem oraz opryskiwaczem, którego wam pokażę za chwilę, bo dzisiaj zajmujemy się pryskaniem, czy rozsiewaniem nawozów na soję oraz pryskaniem tej soi. Zajmiemy się tymi, można powiedzieć, dwoma rzeczami. Najważniejsza rzecz ogólnie, czyli nawozy. Szczerze, nic się nie zmieniło, tak jak było, tak dalej jest, są nawozy. Po prostu chcę zobaczyć te prace, które po prostu były, wszystkie prace wykonać i porównać z Farming Simulator 15, a Farming Simulator 17, czy coś się zmieniły. Na razie to w sumie chyba nic. Tyle co widziałem przez tę chwilę, przez ten, powiedzmy, te parę godzin grania. Nic raczej nie zaobserwowałem nowego. No ale no, zobaczymy, diabeł tkwi w szczegółach, może coś nowego będzie. Coś, co mnie powali na nogi, nie wiem, zobaczymy, na kolana. Nic, po prostu weźmiemy dzisiaj jeszcze tą właśnie, już nagramy ten odcineczek, weźmiemy, rozsiejemy sobie nawozy na soję oraz opryskamy tą soję, żeby było. I po prostu mieć to z głowy już, nie? Bo wiadomo, soja jest nasionem, no nasionem, a kurczę, ogólnie rzeczą, nie wiem szczerze po co ją siałem, ale dobra, no jest nowością, także dlatego się zasiałem soję, bo jest nowa. A no może po prostu w następnym odcinku będziemy się inne rzeczy zobaczymy po prostu. Dzisiaj właśnie, jak wiem, zasiałem soję dla, można powiedzieć, ciekawości, jak to będzie wyglądała soja. Na razie widzę tyle, jak wygląda soja. Czy jak wejdziemy tu i wejdziemy tutaj, to widzimy, jak wygląda soja, jak wygląda burak, jak wygląda topola.
Także możemy też popatrzeć, no ale ja chcę zobaczyć to na własne oczy, nie na zdjęciu, dlatego właśnie zasiałem tą soję. I po prostu będziemy ją zbierać, jak urośnie, to tylko zaraz będą żniwa sojowe, czy jakoś tak, zobaczymy. Ciekawe, czy sos sojowy się robi z soi. Zobaczymy. Czy posprawdzam, powiem wam w następnych odcinkach, czy to jest prawda. Czy nazwa mówi prawdę. Zobaczymy. A no, że soi jest kawałek, ładny kawałeczek, to będziemy kosić. Zobaczymy, ile da nam nawozy dadzą nam. Ile to właśnie da, no, dadzą nam te nawozy i oprysk, czyli czy będzie jakiś większy przyrost tej soi, czy będzie wyższa, czy będzie niższa. To wszystko się po prostu okaże na dniach, jak będzie nam rosła powolutku, jak ją zasieczemy, skosimy, wysypiemy, przeliczymy na hektar i wszystko się wtedy właśnie dowiemy. Dzisiaj tak bardziej troszkę dałem sobie opuść zamiast włącz. Dziś tak można powiedzieć bardziej troszkę po nocy, gdyż jak widać jest 20:28. I co? No jak mówiłem, ciągnik wypożyczony, rozsiewacz wypożyczony, Amazonka wypożyczona, wypożyczyłem po prostu, gdyż postanowiłem, po co będę kupywał, skoro mogę wypożyczyć. Gdy po prostu wypożyczyłem, jeszcze sobie żałuję, bo mogłem sobie wypożyczyć na cienkich kołach tego Fendta, ale już za późno, już klamka zapadła. No i jest akurat na grubych kołach, no trudno, wszystko po prostu się okaże. Czy następnym razem jak będziemy coś wypożyczać coś na siewy albo na oprysk, to będziemy to wypożyczać na cienkich oponach. Jak widać, tu od razu mam lawetę, dlatego żeby nie było, nie odpinam do załadowania, tylko od razu cofam na lawetę, odpinam na lawetę, gdyż będę to odwoził jutro, bo wypożyczyłem sobie na jeden dzień, także zaraz to odpinam i ogólnie wypożyczyłem takiego Fendta, bo chciałem większego, ale zobaczyłem, jakie są ceny wypożyczania, dlatego postanowiłem, a już mam gdzieś, wezmę troszkę mniejszego, ale który właśnie jak widać bez problemu podnosi Amazonkę. Także właśnie o to mi chodziło, żeby mi podniosła Amazonkę i nic więcej w sumie. Dobra. Rozłóżmy sobie Amazonę. Jak szeroka? Nie jest zbytnio szeroka, ale to nic.
Widzę, że też się nic w sumie nie zmieniło. Oprysk. No. No może jakoś to ładnie wygląda ten pryskanie. I może to tyle. Nawet chyba mogę jeździć po tych samych prawie śladach, co rozsiewałem. Czyli widzę, że ma podobny, prawie podobny rozstaw. No prawie, bo jak widać tam, o widzicie, musimy troszkę tam zjechać, ale zobaczymy ogólnie może jak tu wejdziemy tu, wzrost i o, skład gleby, nawiezienie. Mamy już w dobrym, całkiem dobrym procencie, rodzaje roślin, wzrost jest dobrze, usunięcie usunięte. Także nie czekając, lecimy może. Ogólnie jeśli chodzi o światła, to powiem wam, że nie przycina mnie, to jest sukces. Słuchajcie, w farmingu nawet 15 jak grałem, potrafiłem je ściąć, a tu nie zetnie mnie. No naprawdę, nawet jak włączam czy coś, nie zetnie mnie. Mówię wam naprawdę, no... Trzeba po prostu robić tak. O. No, różni się, dobra. Rozstaw, dużo się różni. Może jeden opryskiwacz nam wystarczy na całe pole. Zobaczymy, i czy nie każą mi odwieźć wcześniej Fenda, niż to opryskamy i Amazonkę, dlatego właśnie musimy się troszkę w sumie śpieszyć. No ale... No przynajmniej już będę miał to z głowy i będę mógł się wziąć za tamte dwa pola, czyli tam gdzie stoi New Holland oraz tam gdzie kosiliśmy zboże w ostatnim odcinku. Muszę to zagruberować i zasiać. Prawdopodobnie jęczmieniem i pszenicą albo grosz. No to jest soja, to jest tak zwany dla mnie groszek cukrowy. Także zasiejemy, zaraz wam powiem, bez niczego. Zasiejemy sobie jęczmieniem i tym czymś. A to jest... Jak to wygląda jeszcze raz? Takie coś jest. Rzodkie, a rzodkiew osklista, taką rzodkiew zasiejemy, dobra, spoko. Nie wiem, czy nie będziemy musieli, żeby zasiać tą rzodkiew, wypożyczyć rozsiewacz, siewnik do kukurydzy i do buraków, ale zobaczymy. Dobra. I pryskamy dalej.
No mówiłem, gdybym wiedział, to bym wypożyczył na cienkich oponach, ale to już jest za późno. Także dlatego właśnie się pryskamy na szerokich oponach Fendtem. I no a co za świat nam starczy prawie całe. Myślę, że nie zużyjemy nawet całego opryskiwacza. Także nie jest źle. Nie jest tak, Fendt też nie jest taki, powiem wam, zły w środku. Może jak będziemy mieć pieniądze, kupimy go. On chyba kosztuje 111 tysięcy, czy jakoś tak. Troszkę obstawiam, by nas to kosztowało, ale na pewno ciągniczek bardzo fajny. Naturalnie ogólnie nie wiem, co to znaczy koparka, dlatego jak muszę spróbować wypożyczyć właśnie, jeszcze raz wypożyczę tego Fendta, ale w wersji koparka. O co w tym chodzi? Tylko naturalnie poza odcinkiem, żebyście tego nie widzieli, gdyż po co macie to widzieć w sumie, jak tracę pieniądze, ale no. Musimy troszkę podnieść. O dobra, tak. Na takiej szerokości siejmy, pryskajmy na takiej wysokości. Zobaczymy, o co chodzi z tą wersją na koparkę, czy jakoś tak to się nazywa. Zobaczymy, jeżeli będzie fajny. Pewnie obstawiam, że będzie miała ładować z tyłu, ale z tyłu, z przodu będzie miała ładować czy coś, ale to wam wszystko po prostu opowiem wam wszystko, jak to właśnie wygląda. Dzisiaj może, jak mówiłem, taka robota troszkę po nocy, bo jest, jak mówiłem, 20:34, taki troszeczkę już półmrok i tam widać ładny, piękny zachód słońca na naszej mapce. Także, no, jest fajnie, no. Właśnie troszkę pryskamy po nocy, żeby żadna, że niby nie jest jeszcze faza kwitnięcia, ale ja się trzymam zasad. Czyli jak mam pryskać, to pryskam po nocach albo po południu. I żeby jeszcze, jakbym siał, bo będę jeszcze pryskał w fazie kwitnięcia, będę też właśnie w takich godzinach pryskał, żeby po prostu, bo będą pewnie kwiatki, żeby po prostu jakieś owady, żeby już owadów nie było. Tak. Tak mogę to określić, żeby owadów nie było. I opryskamy. Będę pryskał właśnie wtedy, kiedy owadów nie ma. I żeby ich nie zatruć, i nie mieć ich na sumieniu, można powiedzieć, a tak to prawie bym sobie... Ogólnie fajnie się pryska po nocy, także... I przynajmniej nie czuć tego, można powiedzieć, tego smrodu w powietrzu, ale no. Tu opryskamy, jeszcze został nam taki kawałeczek tam. No i będziemy kończyć, bo dzisiaj właśnie było zaplanowane to te dwie rzeczy, czyli oprysk oraz rozsiewanie nawozów, czy rozsiewanie nawozów i oprysk. Te dwie rzeczy były poświęcone właśnie na dzisiejszy dzień. I tyle. Tak.
Tu opryskamy do końca. Fajny, fajny, wielki napis Amazone. Naturalnie mogłem wypożyczyć tego wielkiego New Hollanda, ale to w sumie po co mnie miałbym wypożyczać New Hollanda, skoro takim Amazonem też się dało opryskać i nie musiałem wypożyczać super ekstra wielkiego opryskiwacza, którym Bóg wie co bym mógł zrobić, a tak to elegancko sobie opryskałem Amazonką małą, zgrabną. Także jeszcze właśnie mówię, sprawdzę sobie za chwilę, co to jest ta wersja koparka i chyba dzisiaj będę tyle kończył już ogólnie granie w farminga. Będziemy czekać na następne dni, na następne nagrywania, na następne odcinki. Czekajcie naturalnie. Dobra, składajmy. Oddawajmy na lawetę, oddawajmy na lawetę. I podepnijmy sobie Fenda pod lawetę. Elegancko, perfekto. To naturalnie mi oddadzą, co jest ten oprysk i nawóz, mi oddadzą jakieś tam, nie wiem, parę tam dolarów, ale oddadzą przynajmniej. Dobra, nic, tyle. Aha, znowu krzywo, muszę sobie poprawić, bo krzywo wjechałem ogólnie. Dobra, teraz elegancko się wjechało. Odpinamy Amazonę. Co jest plus? Na lawecie się nic już nie rusza, możemy jechać spokojnie. Nic nam się nie spadnie w trakcie drogi, nie przesunie. Także co? To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcineczków. Na razie.